Cześć ciekawscy! Mówi się, że brudy pierze się w domu, ale Nick i Aaron Carter najwidoczniej wcale nie wyznają tej zasady. Niedawno młodszy brat gwiazdora Backstreet Boys ujawnił swoją rodzinną sytuację i wygląda na to, że mogłaby być ona scenariuszem najbardziej zakręconego filmu, jaki można sobie wyobrazić. Nie uwierzycie, jak wiele problemów ma ta rodzina. Zostańcie więc z nami, aby poznać szczegóły dramatu Carterów. Kto nie pamięta Backstreet Boys i ich hitów? Może są to osoby, które kojarzą ten odnoszący sukcesy zespół z końca lat dziewięćdziesiątych i początku dwutysięcznego roku i które pamiętają, że najbardziej popularnym członkiem wśród tych, którzy w tym czasie byli idolami nastolatek, był bez wątpienia Nick Carter. Kilka lat później przyszła kolej na Aarona, młodszego brata Nicka, aby zauraczać dziewczyny i zdobywać fortunę. Nikt nie pomyślałby, że wiele, wiele lat później bracia Carter ujawnią swoje najbardziej intymne tajemnice milionom ludzi. Mówimy tak, ponieważ w przeszłości młodszy brat Carterów w wywiadzie opowiadał o problemach związanych z nadużywaniem alkoholu przez ich matkę, stwierdzając, że tylko on się o nią martwił i chciał jej pomóc. Tymczasem jego brat Nick i siostra Angel ponoć odwrócili się od niej. Wielki dramat rozpoczął się jednak dużo później, bo drugiego września tego roku, kiedy Aaron opublikował serię tweetów, w których poczynił poważne oskarżenia przeciwko swojemu starszemu bratu, a nawet groził mu śmiercią. Nick nie pozostał dłużny na te zarzuty i udostępnił tweeta, w którym ogłosił, że on i jego siostra Angel postanowili złożyć młodszemu bratu zakaz zbliżania się, ponieważ jak wyjawił Aaron, miał grozić śmiercią jego ciężarnej żonie, a co za tym idzie także ich nienarodzonemu dziecku. Cała sprawa zaczęła robić się naprawdę paskudna, a był to dopiero początek. Aaron odpowiedział bowiem na wpis Nicka, mówiąc, że nie komunikował się z bratem w jakikolwiek sposób przez ostatnie cztery lata. Zaczął też publikować serię wyznań, w których oskarżył swojego brata o przemoc, obelgi, a nawet ignorowanie głośnego słowa nie w przypadku wielu kobiet. Młodszy brat przypomniał między innymi sytuację, gdy był świadkiem tego, jak w dwa tysiące czwartym roku Nick wykorzystał swoją ówczesną dziewczynę Paris Hilton. Ponadto w jednej publikacji oznaczył piosenkarkę Melissę Schuman, która wyraźnie oskarżyła Nicka o dokładnie to samo w dwa tysiące siedemnastym roku poprzez ruch metoo. Ale zarzuty Aarona nie ograniczały się do złego traktowania byłych dziewczyn przez jego brata. Podzielił się nawet filmem z czasu, gdy Nick rzekomo złamał mu nos, kopiąc go stopą w twarz, gdy wówczas trzynastoletni Aaron miał wygłaszać przemówienie podczas rozdania nagród Kids' Choice Awards. Powiedział też, że to nie był jedyny raz, kiedy Nick stosował fizyczne nadużycia. Jednak bez wątpienia szokującym faktem, który wywołał znacznie większe kontrowersje, były słowa, które Aaron wygłosił w czwartek dziewiętnastego września, ponieważ dotyczyły ich zmarłej starszej siostry Leslie, która odeszła trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku po przedawkowaniu. Okazuje się, że według Aarona cierpiała ona na zaburzenie afektywne dwubiegunowe, więc musiała być leczona litem, co sprawiło, że czuła się naprawdę źle. Według Aarona, gdy Leslie nie brała leków, znęcała się nad nim i wykorzystywała go odkąd miał zaledwie dziesięć lat. Aby zakończyć te mocne i szokujące wyznania, Carter dodał również, że nie tylko jego siostra go wykorzystywała, ale także dwóch tancerzy, gdy był zaledwie ośmioletnim chłopcem. Według jego tweetu od tamtej pory spędził aż piętnaście lat swojego życia na terapii psychologicznej, aby przezwyciężyć wszystkie swoje traumy.
Należy tu wspomnieć o tym, że jakiś czas temu u Aarona zdiagnozowano schizofrenię i zaburzenie osobowości mnogiej i jest on poddawany leczeniu, ponieważ często doświadcza zmian w swoim zachowaniu, a agresja jest jedną z najczęstszych faz. Przy tym wszystkim najbardziej niepokojące jest to, że zaledwie kilka tygodni temu Aaron został przyłapany przez kamery podczas wychodzenia ze sklepu z bronią. Jakby tego było mało, muzyk w połowie września pojawił się w programie telewizyjnym The Doctors, gdzie skonfrontowano go z pytaniem o jego problem z zażywaniem nielegalnych substancji. Zapytany, czy próbował jakiś, odmówił komentarza, mimo że były ku temu niezaprzeczalne dowody. Ale kiedy zobaczył, że nie ma wyboru, przyznał się do tego, choć powiedział, że musi je spożywać z przyczyn medycznych. Z powodu tej niewiarygodnej wręcz telenoweli opinie fanów są podzielone. Z jednej strony są tacy, którzy uważają, że Aaron jest niebezpieczną osobą z poważnymi problemami i powinien być odizolowany od ludzi. Z drugiej strony jest wielu, którzy wierzą, że jest ofiarą okrutnego fizycznego i psychicznego znęcania się przez długie lata przez jego rodzinę i powinno się mu pomóc. A wy jak myślicie, ciekawscy? Czy Aaron Carter jest ofiarą? Czy Nick, jego starszy brat, faktycznie mógł być tak złym człowiekiem i znęcać się nad nim? Jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, by nie przegapić naszych kolejnych odcinków o gwiazdach. Do usłyszenia!